Witam wszystkich w wideoraporcie, którym podsumowujemy kwiecień i maj bieżącego roku. Za nami egzamin kwalifikacyjny. Wyniki zostały ogłoszone. W tej chwili przyszło mi podziękować wszystkim zdającym za determinację i wytrwałość, komisji egzaminacyjnej za przygotowanie tematów egzaminu, za sprawdzenie prac i biuru naszemu, które zadbało od strony organizacyjnej, by warunki, w jakich osoby zdające egzaminy, były przyjazne i pozwalały na skoncentrowaniu się na tematach egzaminacyjnych. W zeszłym roku Polska Izba Rzeczników Patentowych we współpracy z wiceprezydentem Miasta Stołecznego Warszawy zainicjowała pilotażowy projekt edukacyjny dla młodzieży szkół średnich. Projekt ten został zrealizowany w zeszłym roku w Mechatronicznym Liceum i Technikum w Warszawie, w szkole, która jest zaliczona do najlepszych w Polsce szkół technicznych. Przeprowadzone zostały tam zajęcia dla uczniów dotyczące praw własności intelektualnej. Projekt spotkał się z dużym zainteresowaniem i dyrekcja tej szkoły poprosiła o jego kontynuowanie w bieżącym roku. Oprócz tej szkoły do projektu zgłosiły się także cztery inne. Po przeprowadzeniu zajęć dostaliśmy szereg pozytywnych opinii i próśb, by projekt ten był kontynuowany. Chciałam też dodać, że ze względu na I P Week poświęcony młodzieży, zajęcia edukacyjne w szkołach były także prowadzone w ramach obchodów I P Week. Daje to asumpt do tego, byśmy jako Izba Rzeczników Patentowych poważnie rozważyli prowadzenie takich działań w różnych miastach Polski w ramach stałego projektu realizowanego przez naszą Izbę. Końcówka kwietnia to bardzo intensywny czas w naszej Izbie. Wówczas obchodzimy I P Week. Światowy Dzień Własności Intelektualnej to dość wyśmienita okazja do tego, żeby o ochronie własności intelektualnej porozmawiać w, z bardzo różnej perspektywy. Bardzo dziękuję organizatorom spotkań. Spotkań, które były skierowane nie tylko do przedsiębiorców, nie tylko miały wymiar teoretycznych rozważań na temat prawa własności intelektualnej, miały także wymiar filozoficzny.
Ale w tym roku ze względu na temat własność intelektualna a młodzież, wiele działań, które zostało podjętych, miało charakter spotkań z młodymi wynalazcami, z osobami, które w szkołach, na studiach spotykają się z problematyką ochrony własności intelektualnej. Bardzo, bardzo dziękuję wszystkim osobom, wszystkim rzecznikom patentowym, którzy zaangażowali się w realizację tych zaplanowanych działań. Jednym z elementów obchodów I P Week w tym roku były spotkania w szkołach. Spotkania, w czasie których rzecznicy patentowi przybliżali problematykę ochrony własności intelektualnej uczniom szkół średnich. Uczniom, którzy za moment będą przedsiębiorcami, a zatem już teraz trzeba uczyć, co oznacza dobra ochrona własności intelektualnej. Ale obchody I P Week to nie tylko spotkania z przedsiębiorcami, wykłady, dyskusje z panelistami, spotkania w szkołach. Pamiętajmy, że w tym roku w ramach obchodów I P Week mieliśmy także Dni Otwartych Kancelarii Patentowych. Dziękuję zatem wszystkim, dziękuję zatem wszystkim rzecznikom patentowym z różnych kancelarii w Polsce, którzy włączyli się w tę akcję, bo dzięki temu znowu stajemy się bardziej znani jako zawód, który wykonujemy, przybliżamy problematykę tego, czym możemy pomóc naszym potencjalnym klientom. Prawo własności przemysłowej to ustawa, której zmiany są i oczekiwane, i przygotowywane. Pracował nad tym Urząd Patentowy, a potem ministerstwo. Krajowa Rada powołała specjalną komisję pod nadzorem Magdy Krekory, właśnie po to, by kiedy projekt zostanie przekazany do konsultacji społecznej, można było się nad nim pochylić i zgromadzić uwagi pozwalające na przygotowanie stanowiska naszej Izby. Pierwotnie termin na przedstawienie uwag został określony na dwudziestego piątego maja, ale dzięki naszym staraniom udało się przedłużyć go do dwudziestego czwartego czerwca. W okręgach trwają rozmowy na temat tego, czy proponowane zmiany są korzystne, czy nie, i okręgi przesłały stanowisko do komisji kierowanej przez Magdę, która we współpracy z Komisją Legislacyjną przygotowała projekt stanowiska Polskiej Izby Rzeczników Patentowych. Będzie on przedmiotem analizy i oceny podczas posiedzenia Krajowej Rady trzynastego czerwca, tak byśmy mogli przyjąć uchwałę dotyczącą projektu proponowanych zmian ustawy.
Przyszła wiosna, a razem z nią słońce i czas wyjazdów i spotkań, spotkań integracyjno-szkoleniowych. Można powiedzieć, że pierwszym takim w bieżącym roku było spotkanie integracyjno-szkoleniowe zorganizowane przez trzy okręgi: Wielkopolski, Lubelski i Zachodniopomorski. Z informacji, które dotarły do mnie od uczestników tego spotkania, wyjazd był bardzo udany i w związku z tym i dziękuję i gratuluję trzem dziekanom, które organizowały ten wyjazd i to spotkanie, za wkład i za budowanie dobrej atmosfery w czasie wspólnych chwil.